Siemano kolano widzowie, dzisiaj odcinek z Pet Simulator X. Jak już mówiłem w opisie przed odcinku, który wszedł przed tym, mam drugie konto w Pet Simulator X, ale na nim nie będę nagrywać na YouTube'a. Dlatego stworzę tutaj nowe, na którym będę nagrywać na YouTube'a, tak bez wydawania Robuxów, na spokojnie. Zobaczymy, ile nam się uda osiągnąć, bo na tamtym koncie serio wydałem dużo Robuxów, mam tam bardzo dobre pety i bardzo dużo, no nie aż tak bardzo dużo huge, ale trochę tych huge tam jest i to nie huge holleroków. Ale dobra, na razie możemy już zacząć bez zbędnego przedłużania naszą przygodę. Wybieramy sobie może kata. Kotek. Nazwiemy go Megastycznie. Megastycznie. Oczywiście. No i zaczynamy. Hype gifciki zaraz będą. Musimy poczekać, ja na to mówię hype giftkę, okej? Okej, dobra. Okej. Czy jeny! A, szybki. Co tak szybko? A w ogóle mamy jakieś boosty? Znaczy, no. Nie mamy. A ten kod 404 error dalej działa? Czekajcie, sprawdzimy zaraz. Tutaj już nie ma miejsca na wpisywanie tych kodów. Czekaj, to gdzie one będą? To może tutaj. 404 E... Nie, to było 404 Roblox. No nie. Nie działa, widzowie. Czekajcie. No to tak nie może wyglądać. Czy tutaj był... Wiedziałem, 3 razy coins. 3 razy coins. Zobaczymy, kto jest w tym systemie. Ale ja ludzi na razie nie będę prosił o pety. Jak otworzę sobie, zobaczę, jak to tam się przechodzi. Na razie ludzi nie proszę o pety. Jeny. Wejdziemy sobie tutaj w Power Leaderboards i zobaczymy. A, ktoś jeszcze w ogóle... Jak można? A, ktoś zaczyna dopiero swoją przygodę w Pet Simulator X i no i jeszcze nawet nie ma żadnego peta, bo sobie nie wybrał. Mnie już stać na jajko. Ja tam sobie wyślę peta, na to za 2000. Uwaga, uwaga. Życzcie mi szczęścia, widzowie. Wow, mamy doga. No, niestety, mamy doga. A w ogóle zaraz sobie odbierzemy hype gifta. No, ja już tutaj jeszcze sobie odbierzemy zaraz hype gifta. Widzowie, dobra.
Tylko gemy. Tylko gemy. Tylko gemy. Tylko gemy, niestety. No nie. Ja nie mogę. Tylko gemy. Ale czad. Dobra, tutaj sobie zbierzemy szybko coiniki. Idziemy otworzyć następne jajko. Chwila, to się jeszcze... Niech to się rozwali. Rozwalę, ja w ogóle damy sobie sending na all. Rozwalaj się, rozwalaj się, szybko, szybko, rozwalaj się. Dobra, rozwaliło się. Biegniemy, biegniemy, biegniemy. Ale się teleport przyda. Albo wiecie co, spróbujemy kogoś o jakieś pety poprosić. Bipka poprosimy. Co się stało? Co jest? Czemu my dostaliśmy Glitched Dragona? Co jest? Co się stało? Ja nie mogę, widzowie. Co się stało? Nie słyszałem o czymś takim. W ogóle mamy jaką rangę, już hero, już champion. Co tu się stało, widzowie? Nie słyszałem o tym. Że dziękują za grę. O, ja nie mogę. Poczekajcie chwilę, widzowie. Poczekajcie. Dobra, widzowie, już wróciłem. Kupujemy nową arenkę. Jeny, ile ja mam coinów. Co się stało? Kupujemy sobie na Town teleport. Nie no, może widzowie kogoś poprosimy jednak o te pety. Na razie jeszcze nie jest tak trudno, ale to się potem zmienia. To się potem zmienia. Na spokojnie z tym petem przejdziemy sobie ten świat. Piszemy do gościa. Pet. Please pet. No nie, no nie, no nie ma szans. Jeszcze od tego ziomeczka spróbujemy.
Czekajcie, widzowie. Dojdziemy sobie tam i ogarniemy jakieś fajne rzeczy. No nikt nam nie chce. O, mini komet jest na Giant Alien Chest, ale my nie jesteśmy oczywiście na Giant Alien Chest. Tutaj wiem, że możemy pójść na Glacjera. Ale czekajcie, na pewno sobie dajemy pets mojego speeda. Ile mam gemów? Jeszcze 11 tysięcy. Ulepszamy sobie speeda. I pet Stranger. A nie, już nie mogę. A dobra, a resztę gemów sobie jeszcze na coś zostawimy. Na pewno będą nam bardzo przydatne. Idziemy dalej. Tutaj sobie jeszcze to będziemy rozwalać, bo zaraz trzeba będzie troszkę podfarmić. Czekajcie. Co jest? Dziwne. Dam no pets. O, już chyba działa. To się tutaj porozwala. Na spokojnie. Nie, o nie, niepotrzebnie kupiłem ten teleport tam. O nie, tutaj się nic nie dostaje. Dajemy sobie to na tamtą skrzynkę. Mamy rangę Immortal. Zobaczymy. Zrobimy sobie Insane Hackera może. Zaraz. Mi się uda, w ogóle już stać nas na deserta. A, tutaj się dużo dostaje tego. A tutaj jeszcze więcej. Następna mapa już będzie za milion. Cały czas dostajemy jakieś questy i uwaga, lootbag. Patrzcie, znowu nie ma lootbaga, ale są gemy. Na razie lootbag nam nie będzie potrzebny. I nawet dużo gemów. Tutaj sobie wszystkie zbierzemy. Z mini kometa jest dużo gemów. I ogólnie ze wszystkich komet. O, tutaj sobie to rozwalimy. Tu będzie 10 razy. I dużo, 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 dużo. Na spoko, bo ta ostatnia kraina dużo kosztuje milionów. A tutaj już na luzaku nic nie musimy rozwalać. Lecimy, speedrunujemy. Patrzcie widzowie, zaraz dochodzimy do następnej krainy. Wow, jak to szybko leci. Już zaraz będzie następna. Ale zaraz i tak będziemy przy tamtym czeście, do którego i tak już nas stać. Tylko jeny, ale by się przydał hoverboard. A dopiero pierwszy, za darmo hoverboard pierwszy jest na hacker, no znaczy na hardcore. Tutaj Patrzcie ile. I tam to ile ostatnia kraina kosztuje? 250 czy 200? Coś koło tego. Dobra, nie mamy z tym problemu. Tutaj sobie jeszcze damy. To patrzcie, te pety nawet nie dochodzą. Zobaczymy, czy uda nam się dojść do tego jajka, gdzie jest ten dragon. Nie no, na pewno nie. Cave Area. Już możemy. A czyli ono kosztuje 250. To idziemy tutaj na to. A jak pójdziemy na to, to już nas nie będzie nas stać na Cave Area. No to jest... Co tam się... Widzicie to, widzowie? 25 razy coin. Ile my z tego dostaniemy? Nie wiem, z 100? 200 milionów? Nie, z miliard. Ty, patrzcie. To jest miliard. To jest jednej monety się za 20 milionów dostaje. A my już mamy chyba nawet lootbagi. Jakieś. Mamy jakieś lootbagi? Nie, nie mamy żadnych lootbagów. Dobra, widzowie, uwaga, uwaga. No, jakie lootbagi? To były boosty. No. Golden Obsidian Egg, Golden Magma Egg. Rozwalamy se skrzyneczkę. Dragonik. A w ogóle po co my te monety już zbieramy? Co nam to da? Lecimy tutaj do Fantasy Worlda. Co się dzieje? Dobra, zaraz trzeba poczekać, bo Pet Simulator X ma laga. Już się wszystko chce zrobić. A my mamy rangę 92% Immortal. Ej, w ogóle dostaliśmy od kogoś trade'a. I teraz damy please pet. A, super. Ziomusiek ogólnie nawet nie chciał moich petów. Więc no. Ej, co się dzieje? No patrzcie, a ręka się nie chce kupić. Nie no. Gdybym ja mógł teraz iść na trading plażę. Na swoim koncie mam pro trading plażę, nawet wam niedługo pokażę zdjęcia. Dawaj, dawaj. Czekajcie. Ile ten teleport na wulkanu kosztuje? Okej, teraz cicho, widzowie, cicho, cicho. Ile to kosztuje? Ile to kosztuje? Ojeny. Nie. Znaczy, to jest trudno. Co się dzieje? Patrzcie, widzowie, co się dzieje? Jest jakiś błąd gry.
No nie mogę. Ile mam diamentów? 11 tysięcy. Widzowie, poczekajcie chwilę. Mam pomysł. Zrobimy. Jest jakiś break 10 chest w ogóle osiągnięcie. Zaraz sobie otworzymy tego. Gdyby na tym koncie mi się udało trafić Huge Peacocka, fajnie by było, bo ja Huge Peacocka mam na swoim głównym koncie. Ja was nie kłamię, widzowie. Ja tam mam bardzo dobre rzeczy. Idealne po prostu. To jest na Desert Teleport. Jeszcze raz to zrobimy. Nie no, widzowie, to jest jakaś porażka. Lecimy sobie na tego chesta jeszcze. Nie mają aż takiego zasięgu jak u mnie, że pół krainy jesteś dalej i tyle. No dobra, widzowie. Przeszliśmy normalnego shopa. Mi się wydaje, że to tyle będzie. Ja mam rangę już good like. Mi się wydaje, że to na tyle w tym odcinku, ale w następnym będziemy przechodzić fantazję całą. Ale jeszcze sprawdzę, czy tylko mi się tam uda wejść. Teraz się nie laguj, PSX. Uwaga, zobaczymy. Przechodzimy sobie przez to, widzowie. Trzymajmy kciuki, żeby się udało. Podchodzimy, podchodzimy, podchodzimy. I uwaga. Coś jest nie tak, widzowie, ale w następnym odcinku przyrzekam, że mamy wtedy zabawę, bawimy się i przechodzimy całe fantasy. Ja robię tutaj screena do miniaturki. A teraz będę się z wami powoli żegnał. Pa!